Kobieta to ogień rytualny. Jej łono to płomień, to co mężczyzna czyni wewnątrz to węgle. I tam w tym ogniu bogowie składają w ofierze nasienie. Z tej ofiary rodzi się człowiek. Żyje tak długo jak żyje, a kiedy umrze, prowadzą go ku ogniu. I tam, w tym ogniu, bogowie składają w ofierze człowieka. Ci, którzy zdobywają światy poprzez ofiary, daniny czy ascezę, w dym wchodzą. Wchodzą w przestworza, z przestworzy w wiatr, z wiatru w deszcz, z deszczu na ziemię. Osiągając ziemię, stają się pokarmem i znów są ofiarowywani w ogniu człowieka. I tak się rodzą w ogniu kobiety. Rodząc się na tym świecie, ponownie zaczynają wędrówkę. Cześć i czołem, dobrzy ludzie, tu Łukasz Lamża i czytamy Upaniszady. Dzisiaj będziemy w Upaniszadach szukać źródeł pewnej wielkiej indyjskiej koncepcji. Z jednej strony jest samsara. Nasze życie jest cykliczne, nigdy się nie kończy. Po śmierci znowu się naradzamy i ten niekończący się obłędny cykl to właśnie samsara. Karma to nasze działanie, działanie mające pewne skutki. Od naszej karmy zależy to, w jaki sposób wcielimy się po naszej śmierci. Na koniec pomówimy o mokszy, czyli możliwości przerwania tego cyklu. Zaczęliśmy od cytatu z Brihadaranyaka Upaniszady. Jeśli pamiętacie, jest to prawdopodobnie najstarsza lub jedna z najstarszych Upaniszad. I tutaj znajdujemy się w świecie ofiar, w ogniu, kapłanów, którzy leją w ogień klarowane masło, skandując formuły ofiarne. I taka jest nasza ogólna metafora dla życia człowieka. Życie człowieka, jak pamiętacie może z tego cytatu, jest pewną ofiarą. Z tej ofiary rodzi się człowiek. Przeczytajmy może jeszcze raz nieco dokładniej, co się dzieje z człowiekiem po śmierci. Jak to zwykle w Upaniszadach bywa, to co przeczytałem przed chwilą zostało powtórzone w innym miejscu, nieco inaczej i moim zdaniem nieco ładniej, w Chandogya Upaniszadzie. Czytajmy więc z tej drugiej. Co się dzieje z tymi, którzy umarli?
Ci, którzy to poznali, podobnie jak i ci, którzy w lesie rozmyślają o ofierze jako o wyrzeczeniu, wchodzą w blask, z blasku w dzień, z dnia w połowę miesiąca o wzrastającym księżycu, z niego w 6 miesięcy, z miesięcy w rok, z roku w słońce, ze słońca w księżyc, z księżyca w błyskawicę. Tam oto Purusza, który nie jest człowiekiem, prowadzi ich do bramy. To jest właśnie droga wiodąca do bogów. Tam przebywają tak długo, jak wielka jest pozostałość ich czynów i taką drogą, którą tam przybyli, stamtąd powracają. Wracają w przestworza, z przestworzy w wiatr. Stając się wiatrem, stają się dymem. Stając się dymem, stają się mgłą. Stając się mgłą, stają się chmurą. Stając się chmurą, spływają z deszczem. Tu, na ziemi, rodzą się jako ryż, czy jęczmień, zioła, czy drzewa, ziarno sezamu, czy groch. Stąd zaprawdę trudna jest ucieczka. Tylko wtedy, gdy ktoś ich spożyje jako pokarm i jako nasienie wypuści, rozwijają się dalej. Cóż my tu mamy w tym fragmencie? Początek taki być może niezbyt klarowny. Te kolejne sekwencje przemian. Mamy blask, z blasku w dzień, z dnia w połowę miesiąca o wzrastającym księżycu. Później wchodzimy w 6 miesięcy, z miesięcy wchodzimy w rok. Kolejność tych przemian jest dosyć dziwna. Odpowiada natomiast ogólnie wedyjskiemu myśleniu o coraz subtelniejszych zjawiskach atmosferycznych i kosmicznych. Czyli przechodzimy z czegoś takiego jak blask ostatecznie w słońce, w księżyc, w błyskawicę. Druga sprawa, którą tu możemy znaleźć, zauważmy, że człowiek, kiedy już dotrze do bramy, tutaj to nie jest brama w sensie na przykład bramy, przy której stoi święty Piotr, tam mamy H po środku i słowo pisane przez wielkie B, brama, czyli ta ostateczna, najwyższa rzeczywistość kosmiczna, docieramy do niej i to, co nas tam spotka, zależy od naszych czynów. Cytuję, tam przebywają tak długo, jak wielka jest pozostałość ich czynów. Czyli mamy już zalążek teorii karmy. Natomiast bez względu na to, jakie byłyby te czyny, taką drogą, którą tam przybyli, stamtąd powracają. I ścieżka się niejako cofa. Wchodzimy w przestworza, wiatr, dym, mgłę, chmurę, deszcz. Później lądujemy w roślinach. Piękna idea, że jesteśmy niejako uwięzieni w roślinach i niełatwo jest się stamtąd wydostać. Wydostaniemy się tylko wtedy, jeśli ktoś nas zje. Wytworzy nasienie, z tego nasienia powstanie człowiek. Zauważmy nawiasem mówiąc, że każdy z tych kluczowych etapów w Upaniszadach przedstawiany jest jako ofiara.
Ofiara w ogniu, czyli śmierć jest wtedy, kiedy bogowie składają w ofierze człowieka. To jest ogień pewnej ofiary. I później w ogniu kobiety człowiek się rodzi. Natomiast tak czy inaczej, bez względu na to, czy byliśmy cnotliwi, czy niecnotliwi, taką drogą, którą tam przybyliśmy, stamtąd powracamy. I to jest właśnie zasadnicza idea samsary. Pojęcie, które może nam się kojarzyć z samsarą, czyli reinkarnacja, to jest coś troszeczkę innego. Po pierwsze, słowo nie pochodzi z sanskrytu, to jest słowo łacińskie, inkarnacja, czyli wcielenie się. Reinkarnacja, ponowne wcielenie się. Można by powiedzieć, że reinkarnacja to jest jeden z momentów samsary. Samsara to jest nazwa na cały ten krąg. Samsara to po prostu świat, życie ludzkie. Wszystko jest samsarą. Reinkarnacją można by nazwać ten moment, w którym człowiek wciela się ponownie w nowego człowieka. Czy też nieco może inaczej, Atman wciela się ponownie w człowieka. Jeszcze na koniec jeden detal, który być może nam umknął, a jest niebywale moim zdaniem piękny. Na początkowym etapie opuszczania człowieka Chandogya mówiła, że wchodzimy w połowę miesiąca o wzrastającym księżycu. Było to dla mnie trochę niejasne, dopóki nie poczytałem komentarza do tego fragmentu i okazuje się, że w innej Upaniszadzie znajduje się wyjaśnienie tego, co tam się właściwie dzieje. Niestety w polskim tłumaczeniu, z którego korzystam, ten fragment Kauszitaki Upaniszady przetłumaczony jest nieco inaczej i nie zgadza się też z późniejszymi komentarzami. W związku z czym pozwoliłem sobie przetłumaczyć z angielskiego tłumaczenia Patricka Olivella, z którego czasem korzystam, ten fragment Kauszitaki Upaniszady, żeby zgadzał się z tą ideą, którą wyczytałem w komentarzach. Uwaga! Ci, którzy odchodzą z tego świata, podążają do księżyca. Podczas połowy miesiąca, gdy księżyc wzrasta, on wzrasta poprzez ich życiodajne tchnienia, a gdy księżyc się zmniejsza, rodzą się ponownie. Krótko mówiąc, rosnący księżyc, czyli przechodzący od nowiu do pełni, napełnia się życiodajnymi tchnieniami zmarłych, oddechami, czyli po prostu mówiąc po indyjsku praną. Jeżeli pamiętacie może z jednego z poprzednich filmów, prana była wymieniana jako ta najwyższa część człowieka, wyższa od jego ciała, od jego myśli. Na samym szczycie drabiny jest prana, nasz oddech życiodajny. Więc kiedy umieramy, ostatni opuszcza nas tenże właśnie oddech. I gdzie on trafia? Trafia do księżyca. Rosnący księżyc rośnie dlatego, że napełnia się życiodajnymi tchnieniami zmarłych.
Pełnia to moment maksymalnego napełnienia się oddechami zmarłych, a później księżyc oddaje pranę. Można sobie wyobrazić, że malejący księżyc maleje, ponieważ te prany, które były w nim zamknięte, są pompowane z powrotem na ziemię. Muszę wam powiedzieć, że ta idea jest dla mnie tak piękna, że leży już w zasadzie poza kategoriami filozoficznymi. To jest po prostu czysta poezja. To jest coś, co jest poza prawdą i fałszem. Jak dla mnie idee tak piękne i tak głębokie leżą już w swojej własnej kategorii obowiązujących przez swoje piękno. Ale może przejdźmy dalej. Tutaj został zarysowany ten wątek, że moje losy po śmierci zależą w pewnym stopniu od moich czynów. I tu wkraczamy w drugą wielką koncepcję Indii. Karma. Pojęcie karmy zrobiło w filozofii indyjskiej oszałamiającą karierę. Każda wielka filozofia i religia Indii, przez dżinizm i buddyzm, przez jogę i wedantę, shivaizm, wisznuizm i wszystko inne ma swoją opinię na temat karmy. My tutaj będziemy mówili o pewnej prostej, minimalnej wersji teorii karmy. Zaczniemy jeszcze od Upaniszad, a później przeczytam wam kawałeczek z wczesnych pism buddyjskich, żeby zobaczyć, jak ta teoria karmy wykiełkowała na gruncie buddyzmu. Jak pamiętacie, Chandogya Upanishada mówiła, że tam, czyli na tej drodze wiodącej do bogów, zmarli przebywają tak długo, jak wielka jest pozostałość ich czynów. Później mamy w tej samej Chandogya Upanishadzie doprecyzowane. Cytuję. Ci, którzy tu na ziemi postępowali uczciwie, mogą mieć nadzieję na odrodzenie się w dobrym łonie, łonie Bramina, Kszatriji czy Wajsii. A ci, których postępowanie było złe, odrodzą się w złym łonie, psa, świni lub czandali. Nasze działanie determinuje to, kim się później staniemy. Taka minimalna wersja teorii karmy. To jest, jeśli się nad tym zastanowić, zasada przyczynowości. Nasze działania, tutaj w Chandogya Upanishadzie postępowanie, ale kluczowe jest tutaj słowo działanie, decyduje o tym, jakie będą nasze przyszłe losy, a także przyszłe losy tej naszej kontynuacji w kole samsary. Słowo karma zresztą oznacza tak naprawdę działanie. Karma albo karman, dwie formy tego samego słowa, oznaczające po prostu działanie, czyli mogę mówić na przykład moja karma, czyli moje działanie w ciągu życia decyduje o mojej przyszłości. Później w buddyzmie z karmy zrobiła się ogólna zasada etyczna. Przeczytam za chwileczkę wam kawałeczek ze spisanych wypowiedzi pierwszego historycznego Buddy, Siddhartha Gautamy.
Tam będziemy się posługiwali słowem z języka palijskiego, dlatego że sutty, czyli te wypowiedzi Buddy, zostały spisane po raz pierwszy właśnie w języku palijskim. Tam słowo karma brzmi kamma. Przeczytam więc wam fragment z Anguttara Nikai, gdzie Budda opowiada o ciemnej kammie i o jasnej kammie, a później o przypadku mieszanym. O mnisi, czym jest ciemna kamma o ciemnych skutkach? Oto mnisi, ktoś wytwarza takie formacje mentalne swojego ciała, mowy lub umysłu, które przynoszą cierpienie. W takim przypadku ten ktoś odradza się w świecie przynoszącym cierpienie. O mnisi, czym jest jasna kamma o jasnych skutkach? Oto mnisi, ktoś wytwarza takie formacje mentalne swojego ciała, mowy lub umysłu, które nie przynoszą cierpienia. W takim przypadku ten ktoś odradza się w świecie nieprzynoszącym cierpienia. I przerywam na chwilę, możliwy jest też przypadek mieszany, bo nie każda czynność jest w sposób oczywisty przynosząca bądź nieprzynosząca cierpienia. O mnisi, czym jest ciemna i jasna kamma o ciemnych i jasnych skutkach? Oto mnisi, ktoś wytwarza zarówno takie formacje mentalne swojego ciała, mowy lub umysłu, które przynoszą cierpienie, jak i takie formacje mentalne swojego ciała, mowy lub umysłu, które nie przynoszą cierpienia. W takim przypadku odradza się w świecie, który zarówno przynosi cierpienie, jak i nie przynosi cierpienia. W kosmologii buddyjskiej mamy możliwość wysłania takiego człowieka, który generował ciemną kammę, rzeczywiście do świata przynoszącego cierpienie. Stąd mówi się na przykład, że jedna z możliwych przyszłości stojąca przede mną, jeśli naprodukuję ciemnej kammy, to odrodzenie się w świecie demonów, w którym będę cierpiał. To jest świat cierpienia. Jeśli naprodukuję jasnej kammy, to mogę odrodzić się w świecie dewów, czyli istot boskich, w którym będę zaznawał błogości. Natomiast jest też możliwy przypadek pośredni. Ciemna i jasna kamma, bo nic nie jest proste. I jeśli naprodukuję i ciemnej, i jasnej kammy, odrodzę się w świecie, który przynosi zarówno cierpienie, jak i nie przynosi cierpienia. Domyślnie nasz świat należy do takich właśnie światów. I przynosi cierpienie, i nie przynosi cierpienia. Mamy więc te trzy możliwości. Natomiast no tu już mamy do czynienia z buddyzmem. Tutaj jesteśmy już nieco dalej i została w pełni rozwinięta koncepcja, że można w ogóle poza ten system wykroczyć. I to wyzwolenie się z tego systemu to jest dopiero wisienka na torcie koncepcji samsary i koncepcji karmy.
Moksza to wyjście z systemu, to oszukanie systemu niejako. Przed chwilą czytaliśmy sobie fragment Anguttara Nikai, gdzie Buddha opowiadał o trzech typach kammy. Kammie ciemnej, przynoszącej ciemne skutki, kammie jasnej, przynoszącej jasne skutki i kammie ciemnojasnej, przynoszącej ciemnojasne skutki. Ale zauważcie, że one wszystkie przynoszą skutki. Każde działanie, czyli kamma, przynosi jakiś skutek. Gdybyśmy doczytali tę suttę, to znaleźlibyśmy tam rozwinięcie tej myśli. Cytuję. O mnisi, czym jest kamma, która nie jest ani ciemna, ani jasna? Wola, aby porzucić ciemną kammę o ciemnych skutkach i porzucić jasną kammę o jasnych skutkach i porzucić ciemną i jasną kammę o ciemnych i jasnych skutkach, to nazywamy kammą, która nie jest ani ciemna, ani jasna, która nie ma ciemnych ani jasnych skutków, ale prowadzi do zniszczenia kammy. Zauważcie, że mówimy tu o w ogóle zniszczeniu kammy, czyli o czymś, co <laughs> jest działaniem, które nie jest działaniem. Mamy wręcz porzucić jasną kammę. Czyli w pewnym sensie musimy wykroczyć nawet poza działanie, cudzysłów, dobre. I to jest buddyzm, natomiast znajdziemy już wątki tego typu w Upaniszadach. Zacytuję wam fragment Mundaka Upaniszady. Tutaj autor nieco wykpiwa kapłanów, mędrców, cnotliwych ludzi, którym wydaje się, że mają wiedzę, że dobrze postępują, a oni wszyscy w pewnym sensie błądzą. Uwaga! Będący w samym środku niewiedzy, zarozumiali, uważający się za mędrców, ciężko ranieni, ci obłąkańcy błądzą, jak ślepcy prowadzeni przez ślepca. Będący w samym środku niewiedzy, jak dzieci mniemają, swego dzieła dopełniliśmy. Tak postępując, z powodu przywiązania pozbawieni prawdziwej wiedzy, ci nieszczęśnicy toną, gdy świat ginie. Uważając ofiary i działanie za rzecz główną, ci zbłąkani ludzie żadnego innego dobra nie znają. Radują się wynikiem dobrych uczynków na samym szczycie nieba. Potem z powrotem wkraczają w ten świat lub w jeszcze niższy. Kim są ci zbłąkani ludzie? Prowadzeni jak ślepcy przez ślepca. No to są ci ludzie, którzy z powodu swojego przywiązania pozbawieni są prawdziwej wiedzy i uważają działanie za rzecz główną i swoje ofiary Tutaj autor bezpośrednio nawiązuje do ofiary, która jest tak ważną rzeczą w Wedach i w Upaniszadach, do całej wiedzy kapłańskiej, do tego wszystkiego, co mogłoby się wydawać jest najlepszym możliwym sposobem postępowania. Zauważcie, że wcześniej w Chandogya Upaniszadzie mówiliśmy, że ten, który postępuje dobrze, może liczyć na to, że odrodzi się w łonie Bramina, czyli najwyższego kapłana, a tutaj ci ludzie są wykpieni. Ci ludzie, którzy cieszą się wynikiem swoich dobrych uczynków na samym szczycie nieba. Jak pamiętacie, na ten szczyt nieba wstępujemy po śmierci, wchodzimy w dym, wchodzimy w chmury, wchodzimy w miesiąc i ostatecznie na samym szczycie nieba nasze dobre uczynki sprawią, nasza karma, że być może wylądujemy później w jakimś braminie i to traktujemy jako nagrodę. Tymczasem tutaj, w Mundaka Upaniszadzie, w pewnym sensie nie ma znaczenia, czy odrodzimy się jako bramin, czy jako czandala. Tutaj obie te opcje są równie niepożądane, więc czytajmy, okej, więc co? Więc jaką mamy inną opcję? No to czytajmy dalej Mundaka Upaniszadę. Tymczasem ci, którzy w lesie praktykują żar ascezy oraz wiarę, wyciszeni mędrcy, żyjący z tego, co im dano, pozbawieni namiętności, wchodzą przez wrota słońca, tam, gdzie przebywa nieśmiertelny Purusza, nieprzemijający Atman. Doświadczywszy światów zdobywanych przez działanie, Bramin winien osiągnąć stan braku przywiązania, gdyż tego, co niestworzone, działaniem zdobyć nie można. Tu się dzieje dużo rzeczy, więc przyjrzyjmy się na spokojnie temu cytatowi. Po pierwsze, wymienieni są tutaj na początku ci dobrzy. To są ewidentnie asceci. I w czasie, kiedy powstawały wczesne Upaniszady, w Indiach ewidentnie coś się działo. Był jakiś ferment intelektualny i kapłani, bramini byli coraz częściej przeciwstawiani wędrującym ascetom, śramanom. Religia dżinijska, religia buddyjska bardzo często przedstawiane są historycznie jako taka reakcja właśnie na kapłanów, którym przynoszone są różne rzeczy, żeby składali je w ofiarach, którzy mają, którzy działają, którzy gadają, którzy mają wiedzę i temu przeciwstawiani są wyciszeni mędrcy, żebrający, zauważcie, żyjący z tego, co im dano. To taki kontekst historyczno-społeczny. Natomiast co tutaj się dzieje na płaszczyźnie filozoficznej? Kim oni są? Na czym polega ich wyższość? Po pierwsze, pozbawieni namiętności. Wcześniej mieliśmy z powodu przywiązania pozbawieni prawdziwej wiedzy.
To jest bardzo ważna uwaga filozoficzna. Tym tak naprawdę, co wprowadza nas na ścieżkę ku wyzwoleniu, jest pozbawienie się pożądania, pozbawienie się namiętności. Ciężko tutaj nie wspomnieć o tak zwanych szlachetnych prawdach buddyzmu. Pierwsza szlachetna prawda buddyzmu: istnieją cierpienia. Druga przyczyną cierpienia są pragnienia. Termin techniczny tanha. Czym są te pragnienia? No to jest właśnie to zaangażowanie, to pożądanie czegoś, namiętność do czegoś, uzależnienie się od czegoś, uzależnienie swojego dobrostanu od czegoś. To nie chodzi o to, żeby w ogóle nie działać, tylko żeby się do tego, co mamy, do tego, co robimy, nie przywiązywać, nie mieć do tego namiętności. I zalążki tej z kolei idei tutaj mamy już w Mundaka Upaniszadzie. I co się stanie, jeśli tak czy inaczej wyskoczymy poza system kammy, czyli spróbujemy zrezygnować z działania? Co wtedy nas czeka? Nieprzemijający Atman, mówi nam Upaniszada, nieśmiertelny Purusza, czyli człowiek. Zauważcie, że Atman, czyli ja, jest tak czy inaczej przemijający. Czy jestem braminem, czy jestem świnią, czy jestem żuczkiem najmniejszym, to jestem przemijający. Mój Atman przeminie. Cykl samsary ma to do siebie, że każdy człon tego cyklu, każdy obrót tego koła w pewnym momencie się kończy. Po życiu jest śmierć, czyli lądujemy znowu w przemijającym Atmanie. Może pamiętacie z jednego z poprzednich filmów, kiedy mówiłem o stanach świadomości, była tam piękna metafora ptaka, który zmęczył się krążeniem i w końcu chce sfrunąć do swojego gniazda. Tam mówiliśmy o stanie jawy i stanie snu. Mówiliśmy też o rybie, która pływa, miota się od jednego brzegu do drugiego. I bez względu na to, jakie by to nie były wydarzenia, w końcu nas to zmęczy. W jeszcze wcześniejszym filmie mówiliśmy o słowach, o zmęczeniu gadaniem. Pamiętacie? Niech Bramin nie rozmyśla przy pomocy mowy, z tego tylko znużenie. Mówiłem wam o tak zwanej, o eksperymencie myślowym z wieżą Babel, wywodzącym się od Jorge Luisa Borgesa. Wyobrażaliśmy sobie wszystkie możliwe książki, wszystkie możliwe teksty i zastanawialiśmy się, czy w takiej wielkiej bibliotece, w której znajdują się wszystkie możliwe do napisania książki, czy znajduje się tam ta wiedza ostateczna, ta naprawdę najgłębsza wiedza. Być może fajnie by było w tym momencie pociągnąć ten eksperyment. Wyobraźmy sobie taką wieżę Babel wszystkich możliwych czynności, wszystkich możliwych działań, wszystkich możliwych karm.
Wszystkie możliwe sposoby wypełnienia 100 lat życia, każdy wyobrażalny ruch każdym mięśniem, każde słowo. Czy tam znajduje się przepis na osiągnięcie tego, co najwyższe, na osiągnięcie nieprzemijającego Atmana? I Mundaka Upanishada sugeruje, że nie ma w ogóle takich czynności. Tego, co niestworzone, działaniem zdobyć nie można. No więc co? <laughs> Można by w tym momencie zapytać, moment, przecież to nie ma sensu. Jak można za życia nie działać? Więc jakie działanie będzie prowadziło do wyzwolenia się z tego cyklu, czyli do mokszy? O co tu chodzi? Czego wy od nas chcecie? Jak możemy, co mamy robić, jeżeli żadne działanie nie jest tym działaniem, co trzeba? I myślę, że w tym momencie po obejrzeniu tych kilku filmów chyba domyślacie się, do czego zmierzam. No tego się nie da nazwać. Mówimy o czymś, co jest poza wiedzą, poza nazwą, poza językiem, poza myśleniem. I to się mówi wprost w pismach buddyjskich. W Upaniszadach tej myśli jeszcze nie ma. Natomiast w pismach buddyjskich zdecydowanie jest to mocno powiedziane, że nirwany nie da się nazwać, nie da się opisać. Jest to poza nazwą, poza logiką. Nie próbujcie tego zrozumieć. Ale to jako opcja jest. Jest taka możliwość. Jest możliwość przerwania cyklu samsary poprzez mokszę. Jeżeli chcielibyśmy spróbować zrozumieć, jak można by to sobie wyobrażać, to możemy też sięgnąć do takiej wersji dużo bardziej dosłownej. Mniej więcej w tym samym czasie, kiedy powstał buddyzm, myślimy o VI wieku przed naszą erą, mniej więcej, powstał też dżinizm. I na gruncie dżinizmu ta doktryna wyzwolenia się od skutków karmicznych została poprowadzona w bardzo bezpośrednim kierunku. Mahavira, założyciel dżinizmu, żył mniej więcej wtedy, kiedy Gautama, założyciel buddyzmu. Natomiast poszli oni w dwóch zupełnie różnych kierunkach. W buddyzmie niechętnym okiem patrzy się na ascezę, na taką naprawdę mocną i silną ascezę. Natomiast dżinizm to jest religia ascezy, ścieżka niedziałania. Dżiniści słyną choćby z tego, że podejmują wielkie starania, aby nie skrzywdzić żadnego stworzenia. Jest to ogólna doktryna i buddyzmu, i dżinizmu, zwana ahimsa, niewyrządzanie krzywdy. Ale w dżinizmie logika ahimsy została doprowadzona naprawdę daleko. Na przykład Świetambarowie i Digambarowie, dwa główne odłamy dżinizmu, są zachęcani do tego, żeby przed usiądnięciem na ziemi zamieść ziemię, żeby nie przysiąść na jakimś stworzeniu. Mamy takie specjalne muślinowe zasłony na usta, żeby nie wetchnąć jakiegoś robaczka, uśmiercając go. Dalej dżiniści zachęcani są do tego, żeby głodować, żeby urządzać sobie coraz to ostrzejsze posty.
Dżiniści zachęcani są do tego, żeby nic nie mieć. Digambarowie, czyli odziani w wiatr, odziani w przestworza, nie mają zupełnie nic. Nie mają ubrań, chodzą nago, nie mają nawet miseczki jałmużnej i jałmużnę przyjmują do dłoni. Tym się różnią od świetambarów, którym wolno jest posiadać łącznie 4 przedmioty. Tak czy inaczej, jak widzicie, dżinizm jest, zwłaszcza w tej ostrej postaci, jest próbą wyzwolenia się ze swoich skutków karmicznych poprzez minimalizowanie swojego wpływu na świat. Poprzez minimalizowanie tych skutków, które wywołujemy w świecie. I doprowadzeniem tego do ostateczności jest pewna niezwykła ścieżka opisana w dżinizmie, która zaczyna się od ślubu o nazwie Samlekana, który jest ślubem nieprzyjmowania w ogóle pokarmu i płynów. W pewnym momencie dżinista może zdecydować, po uzgodnieniu tego ze swoim przewodnikiem duchowym, ze swoją rodziną, że decyduje się na takie właśnie zakończenie swojego życia. Poprzez całkowitą rezygnację ze wszystkiego. Odrzuca wszystko, co dotychczas miał, jeżeli cokolwiek miał. Odrzuca pokarm, odrzuca czynność, siada w pozycji medytacyjnej i tak już siedzi. Znane są z historii przypadki mnichów dżinijskich, którzy w ten sposób właśnie zakończyli swoje życie. Zwieńczeniem tego jest śmierć w stanie medytacyjnym, tak zwana samadhi marana. I filozofia stojąca u podstaw tej ścieżki jest taka właśnie. To jest próba całkowitego zamknięcia sobie ścieżki wpływów karmicznych, czyli rezygnujemy z wywierania jakiegokolwiek wpływu na świat, po prostu nic nie robiąc. Widzicie chyba na tym przykładzie, na czym mogłaby teoretycznie polegać idea wyzwolenia się z łańcucha karmicznego, z samsary w tym bardzo bezpośrednim sensie. Natomiast to nie jest standardowa droga, to nie jest normalna ścieżka. Jaka jest ta normalna ścieżka, to jest już rozmowa na zupełnie, ale to zupełnie inną okazję. Jak można by próbować za życia, a więc wewnątrz samsary, przerwać ten cykl, osiągnąć wyzwolenie, niejako oszukując zasady karmy. Dzięki, że byliście ze mną, dziękuję moim patronom na Patronite i zachęcam wszystkich z Was, którzy macie na to ochotę, żeby do grona moich patronów dołączyć. Dzięki wielkie i do usłyszenia.